Rozmawiam z panem Rafałem Gawrońskim, który często przychodzi na Plac Unii Lubelskiej i widzi, co się dzieje. Panie Rafale, proszę powiedzieć, jakie jest pana odczucie?
Jestem przerażony zaniechaniami banku w tej konkretnej sprawie. Dzisiaj napisałem na portalu społecznościowym, że mamy do czynienia z rzekomym bankiem. Tak, proszę Państwa, to jest rzekomy bank, ponieważ bank postępuje na podstawie prawa i w granicach prawa. W momencie, kiedy nie postępuje na podstawie prawa i w granicach prawa, ten bank już nie jest bankiem.
To jest twierdza.
Tak, to jest typowa twierdza masońska wybudowana na zasadzie twierdz średniowiecznych w Azji Mniejszej. To jest taka typowa... Jak Państwo przyjedziecie na Plac Unii Lubelskiej, na pewno się zdziwicie, że na miejscu Supersamu stoi potężny gmach dwudziestokilkupiętrowy. Chciałbym Państwu powiedzieć, że od początku śledziłem budowę tego budynku i tyle samo pięter jest pod ziemią ukrytych. Mało tego, można do tego budynku wjechać tirem. Jest bardzo dyskretny wjazd. Można wyjechać tirem, więc to jest typowa twierdza budowana na specyficzną okoliczność. Poza tym jest pobudowana w strategicznym miejscu na początku ulicy Puławskiej, czyli praktycznie cały Mokotów, całą południową Warszawę mamy pod kontrolą z tego budynku. Mało tego, ja się w ogóle dziwię, że jak służby specjalne mogły wydać tego typu pozwolenie na budowę, z tego względu, że można prowadzić ostrzał nie tylko Pałacu Prezydenckiego, ale także ambasady Rosji czy Kancelarii Prezesa Rady Ministrów.
No i w pobliżu jest jeszcze siedziba MSW, tak?
Tak, tak. No, po drugiej stronie ulicy to jest ten gmach góruje nad tymi instytucjami i podejrzewam, że to sataniści sprawują kontrolę nad tymi trzema instytucjami.
Nie jest przypadkowe. Tak. Teraz wracamy do pana doktora Kękusia. Jak on się czuje? Jak pan go po drugim dniu widzi? Jak całą sytuację?
To jest bardzo dzielny człowiek, takich ludzi Polsce, Polakom potrzeba. Niestety ja sprawą pana Kękusia zacząłem się interesować tak naprawdę teraz, kiedy on przyszedł, zacząłem go wypytywać ze szczegółami, jak to było. Panie Zbigniewie, z tą pracą w ING Bank Śląski. I doszedłem do wniosku, że nie tylko dzieci kanali komunistycznych pełnią prominentne funkcje, ale także ludzi opozycji. Przecież w mojej opinii mamy do czynienia z niebywałą sytuacją, gdzie poprzez rzekomy awans kadrowy, społeczny i zawodowy, pana Kękusia usunięto z pracy. Ale dlaczego go usunięto? No, usunięto go z pracy, ponieważ on ma takie typowe aryjskie cechy, czyli jest sumienny, jest inteligentny, jest pracowity i przede wszystkim jest uczciwy. A proszę Państwa, w Polsce takich ludzi służby specjalne wyeliminowują z życia społecznego, zawodowego.
Albo każą wyjeżdżać na zachód, prawda, gdziekolwiek.
Dokładnie. To jest taki sam przykład prezesa Stowarzyszenia Ziemiańskiego Rafała Gawrońskiego, mój, który pisze petycję do Parlamentu Europejskiego, trafia na 6 miesięcy do więzienia. To są przykłady pana Kluski, to są przykłady pana Kękusia. Takich przykładów mógłbym wrócić, chociażby Ireneusza Marczaka, który był prezesem, nie wiem czy jeszcze jest prezesem Stowarzyszenia Chrześcijańskich Przedsiębiorców, gdzie on odkrył, że przy prywatyzacji telekomunikacji polskiej SA Francuzi dostarczyli stare centrale z Hiszpanii, które opóźniły proces unowocześnienia polskiej telefonii o około 5 lat. No, stąd mamy takie taryfy za telefon. No i to są takie właśnie sytuacje, że służby specjalne roztaczają pieczę nad takimi osobami, którzy są wykształceni, sprawni umysłowo, na najwyższym światle.
Czyli groźni dla systemu.
I tych osobników w perfidny sposób stawia się na margines życia społecznego. Bo chciałbym przypomnieć, że to w wyniku tych działań pan Kękuś stracił rodzinę, stracił pracę, stracił dochody, stracił możliwość egzystencji, a w tej chwili on już jest oskarżony o to, że atakował władzę przemocą.
Tak, o tym będziemy jeszcze program osobny, tak.
On w tej chwili jest terrorystą dla nich, proszę Państwa.
Panie Rafale, przepraszam, czy to nie przypomina panu tego, co się działo w czasie wojny, czyli Katynia? W Katyniu po prostu wymordowano elitę, a teraz elity się usuwa systematycznie, jednego po drugim.
Tak, z tego względu, że polskie służby specjalne są kierowane i szkolone przez judosatanistów z Mossadu. I teraz cała strategia idzie na to, żeby tak zwanych gojów, według Talmudu, wyeliminować z życia zawodowego i społecznego. Żeby tylko pozostawić kanalie przekupnych, pedofilów, zboczonych dewiantów, których oni mogliby w taki sposób urabiać. Przypomnijmy to zasadę takiego kundla, który szczeka na osoby postronne, a łasi się do swojego pana. To są właśnie kreacjoniści takich kundli społecznych, których oni potrzebują, aby szczekali na Polaków i łasili się do judosatanistów.
Wróćmy do sytuacji pana Kękusia. Kręcił pan coś kamerą tam, tak? Jak to bank odebrał?
No, ja oceniam jego stan zdrowia jako dobry. To nie jest.
Ale przepraszam, ja się pytam, jak bank podszedł do tego, że pan kręcił na miejscu?
A bank, panie redaktorze, jest natychmiast dwukrotnie wysłał ochronę w miejsce publiczne, czym naruszył prawo. No ja znam prawo i stałem na miejscu chodnika i kręciłem. Bank dwukrotnie wysłał ochronę i zakazał mi filmowania kamerą. No, uważam, że mam rację, że mówię, że to jest rzekomy bank, ponieważ bank wysyła swoich ochroniarzy na ludzi w miejscach publicznych, proszę Państwa. Takie mamy realia w tej chwili. Ja, obywatel Rzeczpospolitej, stoję na chodniku i filmuję. Nieważne dla kogo, w jaki sposób, jaką kamerą, cokolwiek. Bank wysyła ochroniarza w miejsce publiczne, żeby mnie zneutralizować. Co to znaczy zneutralizować? Żeby mi przeszkodzić w filmowaniu.
Ma pan to nagrane?
Tak, ja mam to nagrane i dojdziemy do takiej sytuacji, że jeżeli zaczynają to robić, proszę Państwa, to za niedługo wyjdą z bronią do mnie.
Tak, łapanki i tak dalej.
Dokładnie. To niczym się nie różni, ponieważ naruszenie prawa jest naruszeniem prawa. I teraz do kogo, proszę Państwa, do kogo ja mam się odwołać? Tak? I co, pójdę na policję i powiem, proszę Pana, przecież oni się wyśmieją ze mną. Oni powiedzą, no wie pan, oni sobie nie życzą, żeby pan tutaj filmował. Tak?
Mimo że prawo nie zabrania tego, absolutnie.
No nie.
No tak.
Czy panu zrobili jakąś krzywdę?
No właśnie.
Ja mówię nie. Ale czy ktoś ma prawo wysyłać ochroniarza w miejsce publiczne?
No panie Rafale, ja takim ludziom mówię dalej i robię dalej swoją robotę.
On mi mówił, że on mówi bardzo grzecznie, że ja się denerwuję. Ja mu powiedziałem temu pracownikowi, że to niestety to on narusza kodeks postępowania karnego, ponieważ to on przyszedł do mnie w miejsce publiczne. Nie, ja nie naruszyłem terenu prywatnego firmy.
Panie Rafale, bardzo dziękuję za rozmowę. Myślę, że będziemy kontynuować ten temat.
Dobranoc.